A to tutaj troszkę pieniędzy zdobyliśmy jeszcze. Te gryfy sobie dołączymy. Ktoś je tam sobie zamieni. Hmm. Tutaj i tutaj. No i całkiem daleka droga do tego drugiego zamku jest. Okej. Czekamy. Tych na pewno musimy ulepszyć. Tylko oczywiście sprzedałem ważne surowce do tego. <laughs> E, czy jest jakieś miejsce, które nam da surowce jeszcze? O, widzę, że tutaj by się przydało pójść teraz. Nagle się okazuje. No to idziemy. Jog czeka, ty siedzisz. Dobra. Tutaj więcej garnków sobie zrobimy. Dzięki temu odwiedzimy mistyczny ogród. No i Jog może przechwycić tę całą armię od Sauruga. Dobra, możemy nawet wymienić tę goblinę tutaj. To by się mogło przydać Tarnumowi, ale w pewnych tylko okolicznościach, jeśli by nasz przeciwnik miał super szczęście rozwinięte, prawdopodobnie nie ma. Um, no dobra, nie będziemy na razie ulepszać tych aniołów. Poradzimy sobie z nieulepszonymi. Za to tych, co tutaj mamy, to już musimy koniecznie ulepszyć. Nawet z tych pikinierów mogłem zrezygnować wcześniej. Mm. Dobra, tych bierzemy, tych bierzemy, tych bierzemy i tych. O, nawet się udało nam wykupić. Mamy pięć aniołów. Dobra, no i prawie, prawie wyszło fajnie. O! Pole walki. Widziałeś ich już tak wiele, że potrafisz w mgnieniu oka ocenić sytuację. Ale tu jest inaczej. Stoisz sam, zdając sobie sprawę, że to kolejny koszmar, ale nie możesz albo nie chcesz się obudzić. To coś więcej niż tylko sen. To prawie jakby ktoś szeptał ci coś do ucha.
U twych stóp leżą wszyscy, których kiedykolwiek znałeś, przyjaciele i wrogowie. Jest też Jala, martwa od twego miecza. I twoja matka, twój ojciec. Są też obie twoje siostry jako małe dziewczynki, choć to niemożliwe. Są przecież starsze niż ty. Jest też Hardak obok swego syna Tordaka, Bloodclub, stary Bard ze strzałą w plecach, czarownik Kurl, kap- twoi kapitanowie, twoi żołnierze i wielu innych. Ich ciała leżą jedno na drugim. Wszyscy martwi od twego miecza. A potem się budzisz. Tym razem jednak nie możesz zapomnieć snu, choć bardzo byś chciał. Hmm. No ale musimy ruszać dalej. Dobra, taka wymiana jest ok. Hmm. Czy w naszej twierdzy fajnie byłoby kogoś zabrać? O, coraz więcej roków jest. No i te cyklopy cały czas niekupione. Yy. Dobra, chodźmy jak najszybciej do tej fortecy, żeby on nie zdobył jeszcze większej armii przypadkiem. No, a Jog sobie tutaj pozwiedza. A ty, Mirlanda, w sumie też możesz. Zostaw te wolne gnole. I niedługo ją wypuścimy chyba na te rujowisko ważek. Rój ważek. Eee, a tu zamku nawet nie ma. Hmm. No to zbudujmy zamek. Cauruk. Cauruk w końcu może dostać trochę urlopu, powiedzmy. Ale to będzie tutaj zbierał wszystko jak leci, ale od nowego tygodnia. O nie, przyszedł sobie. O, ale swoją najsilniejszą bohaterką nie wszedł do zamku. No to popełnił spory błąd. Bo teraz my tę sytuację wykorzystamy. Spróbujemy go załatwić. O, w sumie, o, szkoda, że orków nie wziąłem. Chociaż tylko piętnastu ich jest. Bożek fortuny może nam zwiększyć jeszcze szczęście w sumie. O, mamy maksymalne szczęście, maksymalne morale.
No i wróg uciekł. Hmm. Ma pięciu faktycznie. Spróbujemy gryfami go zblokować. Tym razem, żeby pierwszy ruch nie miał, te, nie miał takiego dobrego. E, no i troszkę można wy-, wykorzystać ukształtowanie terenu, jakie tu mamy. Moglibyśmy tych magów szybko się pozbyć. Bo widzę, że... Hmm. Chwila. Jakbyśmy tutaj stanęli, to na pewno nikt do niego nie dojdzie, oprócz... Aha, oprócz wszystkich latających. Tak, to są wszystkie latające. No to może jednak nie był taki dobry pomysł. Dokąd dolecą gargulce? W sumie nie tak daleko. Czy to wystarczy, żeby mia- miał pełną strzałę na nich? Może lepiej na tytanów mieć. No spróbujmy. Wystawmy tych, ci są bardziej na śmierć. <laughs> Jest ich mało. Wystawmy sobie krzyżowców tutaj. No gryfy możemy tutaj też postawić, bo są silniejsze. I tak samo anioły. Dobra, niech będzie. Akurat tych to sobie mogłeś spowolnić. No nie, czemu on ma tyle? I on ma też duże szczęście. Zaraz, zapomniałem, że gryfy są... O, wolniejsze od tytanów. No i nie o to mi chodziło przecież. No trudno, za kolejne błędy się płaci. I tak to jakoś wygramy w końcu. Hmm. Dobra, poczekajmy jeszcze. Golemy dwadzieścia cztery. No to gargulce dostaną. Teraz wy, bo jesteście najbliżej. Okej. No i oczywiście on znowu magią swoją zaszalał. O, dobrze, stoimy tak, że załatwimy te, tych tytanów. Nawet trzech aż. No i świetnie.
I teraz was. E, mają szyb-, dziewięć szybkości, mają to na pewno ucieknie, jeśli nie zaatakuje ich. O, udało się tak, że nie uciekła. No to jednak nie było tak źle. O, ale ma dużo artefaktów. Ma nogi legionisty. Zwiększają o pięć tygodniowy przyrost stworzeń poziomu dwa, czyli kuszników o pięć więcej każdego tygodnia. Albo wilczków, tylko ich nie używamy, albo jaszczuroludzi. No to damy znowu do naszego zamku. Hmm. Kula stałości. No, uodparnia na zaklęcie odwrócenie zaklęć. To nawet nie wiem za bardzo, jak to działa. No ale fajnie byłoby te nogi szybko komuś oddać. No i miasteczko szybko zdobywamy. W ogóle forteca ma taką fajną... A, niech będzie. Fajną wieżę obserwacyjną. Nie wiem, czy na to zwracałem uwagę wcześniej. Wieżę strażniczą ma, która tak duży obszar nam pokazuje. To jest na początek bardzo fajne, bo wiadomo, gdzie iść. Mniej więcej. No i tutaj wy- wygląda wszystko ok. Ścianę wiedzy można zbudować. Zwiększymy sobie wiedzę. E, tylko tak. No wygląda na to, że jest tu już bezpiecznie. Tylko czy to prawda? Czy tylko mi się wydaje? Zróbmy... A, teraz się rozwijajmy jak najprężniej. Grota cyklopów zaraz też będzie dostępna. O! Fajnie, że tutaj tak e, już prawie mamy całą mapę opanowaną, więc pewnie niedługo będzie koniec, a i tak jeszcze nam historia się rozwija. Tego ranka ty i Hardak wyjechaliście na szczyt wzgórza, aby rozejrzeć się po okolicy. Gdy zatrzymałeś się, by podziwiać zielone pola, zapytałeś, jak twoje kolano? Hardak wzruszył ramionami i odparł, nie jestem już tak młody, rany nie goją się tak szybko jak niegdyś. Muszę coś wiedzieć, przyjacielu, mówisz. Cokolwiek zechcesz. Czy ty i pozostali kapitanowie jesteście ze mną? Minęła długa chwila, nim twój przyjaciel odpowiedział. Oni tęsknią za domem i rodzinami. To wszystko, powiedział wreszcie Hardak.
Hmm. Okej. Może będzie jakiś bunt i w kolejnej misji będziemy walczyć z Hardakiem i innymi. <laughs> O, Dolina Czarodzieja. Tutaj można właśnie czarodziejów rekrutować. Mm. Ty stoisz, ty stoisz. Budujemy w końcu grotę cyklopów. Pewnie już nawet z nich nie skorzystamy. Ale co z tego? <laughs> Ulepszamy sobie wszystko. Tak, ja lubię mieć ulepszone zamki. Mm. Chociaż nie ma takiej wielkiej potrzeby. Na przykład tutaj można by było nieulepszane sobie brać i zawsze tutaj je ulepszać. Ale... O! Złoty pawilon! On nie zajął złotego pawilonu, a miałby tak dużo nag wtedy, że byłby jeszcze groźniejszym rywalem. Oprócz tych tytanów miałby jeszcze silne nagi. A zresztą tutaj do tej Doliny Czarodzieja też pójdziemy, bo tutaj się walczy. O. O, kusznicy. Znaczy łucznicy w sumie to są do zwerbowania. Co jeszcze mamy? No to po kolei sobie rozwijamy. Tak, tutaj Cytadelę chcę jeszcze bardziej rozwinąć, bo yy, Mirlanda sobie wyjdzie robić różne rzeczy. Mm. No i wygląda faktycznie na to, że nasz wróg jest uwięziony. Znowu jest uwięziony. No i bardzo fajnie. To jest spore ułatwienie. Kto wie, jaką armię tam sobie przygotował w tym prawym górnym rogu mapy. Hmm. No ale co by to nie było, to na pewno sobie poradzimy. Tak, zastanawiam się, do którego momentu będzie ważne zbieranie armii. Ale na pewno Mirlandą zaraz wyjdziemy. Może nawet teraz. Tylko zróbmy sobie jakąś armię fajną. Mm, tak, weźmiemy sobie ważki. Wiwerny reptilionów. I może ba- bazyliszki bez bazyliszków, bo nie stać nas. Tutaj ulepszamy wiwerny.
No i to tyle. I możemy zrobić więcej ważek. O. No tutaj zdobędziemy i jakieś skarby. I jeszcze dwanaście wiwern. Wow. Niezła, niezła wymiana. Dobra. Dobra, teraz nic nie budujemy. Fajnie by było Tarnumem mieć ten maksymalny poziom i naszymi bohaterami pozostałymi też. To wszystko teraz zbieramy, żeby po prostu nasz wróg mniej się mógł rozwijać. W tarasie gryfów z kolei można dostać anioły, ale on pewnie już to wykorzystał, w sensie niebieski. No tak, bo miał anioły, pamiętam. No to nie będziemy tam tego budynku odwiedzać. Hmm. Byliśmy? O, tu nie byliśmy. Ale w sumie mogłem najpierw tu iść. <laughs> Tak, teraz jest trochę spokojniej, to można szaleć. Tak dużo nie myśleć naraz. Strażnica. I w twierdzy też coś jeszcze. A w ogóle w fortecy jest co budować? Jest sprzedawca artefaktów. W sumie ciekawe, jakie artefakty ma tutaj na sprzedaż. Może te same, co na czarnym rynku są, ale tego nie wiem. O, nie, są inne. Jest pierścień dyplomaty, który zmniejsza koszty poddania się. O, jest naszyjnik przyspieszenia. To jest zawsze coś. Ja uwielbiam wszystkie artefakty, które przyspieszają nam jednostki. No i mamy też puklerz króla gnoli, który zwiększa nam... E, co nam zwiększa? Obronę o cztery. Za czterdzieści klejnotów sobie weźmiemy. No i się tym wyekwipujemy. W sumie już dwóch tytanów tam jest, też można by było ich zebrać. Tytani są super. No. A ty tutaj coś jeszcze zbierasz? Możesz pozbierać kopalnię, te co wcześniej zostawiłem. Ty za to... Ty za to powinnaś się jeszcze rozwinąć. Tak, bo przejdziesz z nami dalej, więc nie możemy cię zaniedbać. No, tylko tych jeszcze tutaj poulepszamy.
I na przykład zaatakujesz gniazdo nag. Mirlandę trzeba rozwinąć. E, dobra, pieniędzy nie ma. <laughs> E, tutaj tartak zbierzemy. Odkrywkę siarki. Sauruk też musi się rozwinąć. Ale teraz jak wszystkie umiejętności mamy na mistrza, to on będzie zdobywał tylko atrybuty. Ale wiadomo, atrybuty też dużo dają. Hmm. Tutaj jakieś kryształy zostawiliśmy. Pieniądze. Chociaż zamiast tych pieniędzy to można już doświadczenie łapać. To wyślemy tutaj Mirlandę, żeby sobie pozbierała wszystko. dziesięć nag. Tak, te straty wszystkie są już akceptowalne póki co. Nawet z magami powalczymy. Dobra, i znowu ważka jeszcze jedna. No, w razie czego to możemy tutaj um, poświęcić nasze jednostki i artefakty dla doświadczenia, więc raczej ten najwyższy poziom i tak zdobędziemy każdym. Tutaj co mamy? Ptaki gromu. To chyba pierwsza misja, w której nie używałem ptaków gromu. Trochę przykre. Ale dobra, czy jest to jeszcze coś jeszcze do rozwinięcia? Są gildie magów. No to gildię magów jeszcze poroz, porozwijam. Dla Mirlandy właśnie. O. Dla Sauruga może też. Bo on ma też mistrzowską mądrość i tak dalej. Czyli może się uczyć zaklęć. O, ja tego widziałem to wcześniej. To jest złoty łuk. Czemu ja to przegapiłem? Tak, jestem lamą. <laughs> Dobra, Saurug sobie tutaj czeka, aż będzie... O, super gildia magów na poziomie czwartym. Czyli tak, mamy modlitwę i łańcuch piorunów. To chyba, chyba nawet już nic lepszego nie, nie zdobędziemy. Jest zaklęć. Ale zobaczymy. Okej.
Zbieramy doświadczenie. O, i właśnie, można albo oddziały, albo artefakty poświęcać. Ten teleskop możemy od razu sobie załatwić, bo nie jest nam potrzebny. Ten glejt męstwa, no na razie niech zostanie, później będziemy się tym martwić. Tutaj na pewno salę Walhali masz do odwiedzenia. Świetnie. Kamień masz do odwiedzenia. A Jog. Co robi Jog? No pikinierów może zbierać. Magów może też. Zobaczymy jeszcze, jaka będzie nasza armia. O, to są kajdany wojny, które uniemożliwiają wrogom ucieczkę. No i nawet wieża łuczników tu jest jeszcze do odwiedzania, dobra. Sporo miejsc do odwiedzania jest fajnych, ale ym, zostawmy to na razie. Widzisz złoty łuk zwisający z gałęzi drzewa, ale nie możesz go po prostu zabrać. Po pierwsze, musisz pokonać gryfy królewskie otaczające drzewo. Czy chcesz z nimi walczyć? No, jak to są gryfy królewskie, to raczej tak. Ale ile ich jest? A, sto siedemdziesiąt. I bez strat się udało. No, no to złoty łuk koniecznie idzie dla nas. Hmm. Moglibyśmy Jogowi oddać ten, te buty, w sensie te nogi i te wszystkie niepotrzebne nam artefakty, żeby ich nie nosić. To też jest niepotrzebne. Hmm. No i teraz powalczymy z aniołami. Um, Okej. Dotrzesz jeszcze do tych łuczników? Chyba nie dotrze, ale zobaczymy, co stajnie nam dodadzą. Tak, tu jest odwiedzone, ale możemy poodwiedzać gildię magów oczywiście. Dopiero poziom trzeci. Tutaj potrzebny jest nam garnek, czyli rtęć. O.
No i z aniołami walczymy. Balistę mi załatwił! O nie. Trzeba strzec balisty. Próbujmy ją ochronić trochę. <laughs> Tak, nie, nie jednostki tutaj nasze strzelające, tylko balisty. Dobra, tak zróbmy. No i w dwóch się tutaj stakach rozmieścił. O, to był bardzo głupi ruch. Załatwimy trzech. No dobra, trzeba ich załatwić. O, nawet więcej załatwimy. Okej, ale chyba nie stracimy naszej... Yy, nie stracimy naszej balisty. Dobra, są mniejsze straty. No i ekstra. I w Bibliotece Oświecenia dostaliśmy wzrost wszystkich atrybutów o dwa. Jest znak świętości. Znak świętości chroni przed klątwami, których no, wróg raczej chyba nie używa w tym scenariuszu, więc e, troszkę niepotrzebny jest ten artefakt, ale widzę, że jest walka. Na zewnątrz sanktuarium modli się duża grupa zelotów, czyli kapłanów. Na szyi ich przywódcy wisi znak świętości. Czy zamierzasz walczyć z nimi o ten artefakt? Zamierzasz. O, jest kolejny poziom. Tutaj też ich trochę jest. I jeszcze rozbójnicy. I mamy kryjówkę złodziei. Podpatrzymy sobie naszego wroga. O, jaka słaba. Ha. Cyra, ale ma tytanów oczywiście. Widzę, że siłę armii mamy większą. No to w sumie troszkę wyszło na to, że łatwiej jest z naszymi wrogami, jeśli są tutaj na dwie, dwa kolory rozdzieleni, tak, na zielonego i na niebieskiego byli. Bo gdyby był jeden z, te, z tymi wszystkimi miastami, to by się świetnie rozwinął raczej. I byśmy mieli wiele problemów z tym. Okej, ty sobie tu stoisz. Ty czekasz na jakieś e, zaklęcia. Może. Ale możesz pójść szybciej tutaj się porozwijać i oko- przy okazji opończe przeciwstawienia e, sobie zbierzemy. Kolejny tydzień.